Ha? Kamera? Co tutaj robi kamera? No tak! Dzisiaj drugi odcinka z Minecraft zwiedzanie! Dobra, no to zaczynamy ten odcinek. Dobra, to dzisiaj jest drugi odcinek Minecraft zwiedzanie. I w tym odcinku idziemy... Oczywiście cześć koniu. Dobra, zjadaj sobie jabłuszka. W ogóle masz pełne życie? No masz. Ui, patatuj, patatuj. O! Dobra, jednak nie, odstawiam ciebie, bo jesteś w moich rękach, które niebezpieczne jest. I ostatnio poznaliście oto ten piękny zamek, który jest oczywiście z internetu. A dzisiaj idziemy do innego miejsca, w którym jeszcze nie byłem. Swoją drogą. I pierwszy raz do niego idę w Minecraft zwiedzanie. Minecraft zwiedzanie to jest po prostu w każdym odcinku coś innego. Więc idziemy zwiedzać. Ła! Ja cię prawie nie zginąłem. Więc, o matko, o ciemno się robi. Czekajcie. Nie lubimy ciemności, więc dam dzień. Dobra, to jest ten domek. Taki klasyczny, trochę siara, no bo taki starodawny dosłownie. Jest to dom z kamienia i on jest... No, po prostu to 3, 4. Wchodzimy nam na 3, 4. Nigdy tam nie wchodziłem. O, zwykły domek. Tabliczki? Hej, to ja Karol. Ale ja się wyprowadzam i tyle. I tyle do gadania. PS. Boję się tej piwnicy. Dobra, to jest łóżko. Jakaś ta... A gdzie jest ta piwnica? Tutaj nic nie ma. Jakieś dwie książki są. Chodzi... Czekajcie. Chodzi o to? Ej, faktycznie. Ciekawe, co tu... B. B. Co to będzie? Tu. Boję się. Oj. No zbroję trochę jak w zamku na pewno jest kawałek nederu. To jest jakiś opętany. A potem się dziwicie, że ktoś się boi piwnicy. Tamten typek miał rację, że się jej boi. Dobra, lepiej stąd pójdę, ale... Albo nie. Albo tak, lepiej stąd pójdę. Więc... Panie Karolu, nie wiem kim jesteś, bo to jest nasz pierwszy w ogóle punkt zwiedzenia, są dziwne jakieś. Panie Karolu, miałeś rację i no to nie ma sensu. Dobra, a tak ogólnie to... Bęk. Tam nic chyba nie ma. Kiedyś tam pójdziemy w Minecraft zwiedzanie, więc w tym domku było coś dziwnego. Nie wiem o co kaman. No, jakaś piwnica. Piwnica. No i widzicie, ja praktycznie zginąłem w tym momencie.
A jabłka ogólnie są tylko dla konia. Ja ich nie jem, bo koń tylko je jabłka, a ja nie potrzebuję jabłek. Jabłka sobie mało dają życia, a konie je jedzą, więc... O! Zawsze wiem, że tutaj będzie gdzieś ten, bo są różowe kwiatki. Bardzo dużo różowych kwiatków swoją drogą. O, tutaj. I no jak widzicie, to jest bardzo piękny zamek. No mogę wam w sumie jeszcze raz go pokazać, tylko że to nie ma sensu, bo to już drugi odcinek, to wam nie powinienem pokazywać zamku, tylko rzeczy z Minecraft zwiedzanie. Znaczy z każdego odcinka. I w sumie tyle. Dobra, Ryszard, ty tu siedź. Nikogo nie ma jakiegoś wrogiego czy coś. Siodło. A ja w sumie tak mu tak zdejmę to siodło, to on nagle sobie chodzi tak, wiecie, tak wolno. Tak jakby nic mu nie groziło. Dobra, jeszcze chciałam iść tu. Dobra, to ja chyba w tym odcinku nic więcej nie robię. Znaczy tyle, zwiedziliśmy nową lokację, konik zadowolony, może kiedyś nim gdzieś ogólnie pojedziemy, jeszcze zobaczymy, że on nie jest gotowy na podróż, co nie, Ryszard? Tak, nie jesteś jeszcze gotowy na podróż. No, więc ja się z wami żegnam, tak jak się przywitałem, czyli po prostu taką kamerką. <laughs> Więc żegnam was do następnego, do trzeciego odcinka z Minecraft Zwiedzanie.